Cześć i witaj na kanale Ukryte Ślady. Zanim zaczniesz, naciśnij przycisk lubię to i zasubskrybuj, abyśmy mogli kontynuować tworzenie takich historii. Zaczynajmy! Nie wiem, czy kiedykolwiek w życiu czułem się tak zażenowany jak tamtego dnia. To miał być mój ślub, spokojny, elegancki, pełen wzruszeń i dobrego jedzenia, a nie cyrk, w którym mój własny ojciec postanowił zagrać główną rolę. Ojciec, czyli Andrzej, lat 56, od zawsze miał w sobie coś teatralnego. Lubił być w centrum uwagi. Każdy obiad rodzinny zamieniał w monolog o sobie, o dawnych sukcesach, o tym, jak wszyscy go kiedyś szanowali. Ale z czasem coraz mniej ludzi chciało tego słuchać. Po rozwodzie z mamą jego świat skurczył się do małego mieszkania, hazardowych znajomości i telefonu, którym nagrywał żenujące filmiki o męskiej energii i prawdziwym życiu po 50. Kiedy pół roku temu oznajmił mi, że się żeni z 27-letnią dziewczyną poznaną na Facebooku, nawet nie wiedziałem, jak zareagować. Lena. Uśmiechnięta, spokojna, widać, że trochę naiwna. Nie była w niczym podobna do ojca, może poza tym, że oboje bali się samotności. Najgorsze jednak przyszło, gdy kilka tygodni przed moim ślubem Andrzej poprosił mnie o małą przysługę. Synu, wiesz, żeby ludzie nie gadali, najlepiej będzie, jak przedstawisz Lenę jako swoją matkę, powiedział, jakby mówił o czymś zupełnie naturalnym. Tak dla spójności rodziny. Myślałem, że żartuje. Tato, ona jest młodsza ode mnie o 3 lata. Spojrzałem na niego z niedowierzaniem. Jak mam ją nazwać mamą? No nie dosłownie, ale wiesz, tak między wierszami. Ludzie lubią normalność. Powiedziałem mu prosto, że nie zrobię z własnego ślubu teatru. Myślałem, że to koniec tematu. Ale Andrzej nigdy nie potrafił uszanować granic. Podczas wesela, po przemówieniach, wstał. Wziął mikrofon, poprawił marynarkę i już po tonie jego głosu wiedziałem, że zaraz wydarzy się coś złego. Kochani, chciałbym coś powiedzieć o moim synu, najwspanialszym facecie, jakiego znam. Zaczął z przesadnym entuzjazmem. I o naszej rodzinie. Bo od dziś nie tylko on ma żonę, ja też mam nową żonę. A to, wskazał na Lenę, to teraz jego nowa mama. Sala zamarła. Potem rozległ się śmiech. Ktoś klasnął. Ktoś inny zakrył usta. Moja prawdziwa mama pobladła. Lena spuściła głowę, jakby chciała zniknąć pod stołem. A ja po prostu siedziałem. Jakby ktoś zbił mnie z nóg. Po chwili ojciec dodał coś o rodzinnej harmonii i pokoleniowej miłości, po czym zaczął śpiewać piosenkę z karaoke, którą sobie przygotował. Ludzie próbowali udawać, że to zabawne, ale atmosfera była ciężka jak ołów. Po weselu nie odezwałem się do niego przez 3 tygodnie. W końcu sam zadzwonił. Ty mnie wystawiłeś, usłyszałem.
Ludzie się śmiali, bo nie przygotowałeś ich odpowiednio. Ty powinieneś był pomóc, a nie patrzeć, jak mnie ośmieszają. Nie wiedziałem, czy mam się śmiać, czy płakać. Tato, ty sam siebie ośmieszyłeś, powiedziałem spokojnie. To był mój dzień, nie twój. Tak. A teraz mnie hejtują w internecie, bo twoja matka nie potrafiła zachować klasy. Warknął. Pomóż mi to odkręcić, nagraj jakieś wideo, powiedz, że to był żart, że mnie wspierasz. Nie wierzyłem, że to mówi na serio. Facet z 103 obserwującymi na Instagramie błagał mnie, żebym ratował jego reputację influencera. Odmówiłem. Wtedy powiedział, że jestem niewdzięczny, że zapomniałem, kto mnie wychował. Odłożyłem telefon i długo patrzyłem w okno. Czułem nie tylko wstyd, ale też żal. Bo mimo wszystko, to był mój ojciec. Kiedyś potrafił być ciepły, zabierał mnie na mecze, uczył jeździć rowerem. Ale dziś był tylko cieniem człowieka, który tamtego ojca przypominał. Nie wiedziałem wtedy, że najgorsze dopiero nadejdzie, że Lena zajdzie w ciążę, że mój ojciec zmieni się jeszcze bardziej i że cały ten chaos, który próbowałem od niego odciąć, w końcu znów mnie dopadnie. Po ślubie próbowałem unikać ojca jak ognia. Myślałem, że po tamtej żenującej scenie na weselu sam zrozumie, że przesadził. Ale Andrzej nigdy nie potrafił przyznać się do błędu, dla niego wszystko zawsze było winą kogoś innego. Kiedy w grudniu napisała do mnie Lena, byłem zaskoczony. Nie mieliśmy kontaktu od ślubu. Nie wiem, czy powinnam, ale potrzebuję z kimś porozmawiać. Twój ojciec ostatnio zachowuje się dziwnie. Spotkaliśmy się w małej kawiarni przy ulicy Dobrej. Przyszła spóźniona, w grubym szaliku, z oczami zmęczonymi od nieprzespanych nocy. Nie chodzi o żadne dramaty, zaczęła od razu. Po prostu czuję, że coś się z nim dzieje. Zaczekałem, aż znajdzie słowa. Odkąd się pobraliśmy, jakby zamknął się w swoim świecie. Cały czas mówi o tym, jak ludzie go źle rozumieją, jak nikt go nie wspiera. Czasem mam wrażenie, że wszystko, co robię, jest dla niego za mało. Słuchałem w milczeniu. Zbyt dobrze znałem ten ton. Ojciec od zawsze chciał być podziwiany, a nie rozumiany. Potrzebował publiczności, nie partnera. Nie minęło wiele czasu, zanim Lena powiedziała mi, że jest w ciąży. Była autentycznie szczęśliwa, a ja chciałem wierzyć, że to może go wreszcie zmieni. Przez chwilę wydawało się, że tak jest. Andrzej znów się uśmiechał, mówił, że ma dla kogo żyć, przestał narzekać. Zaczął nawet gotować dla Leni, wysyłał mi zdjęcia swoich nieudanych naleśników z podpisem Ojcostwo level 1. Ale z każdym tygodniem ten zapał gasł. W jego wiadomościach pojawiały się nuty rozczarowania. Wszystko na mojej głowie.
Nikt nie widzi, jak się staram. Człowiek chce dobrze, a i tak jest źle. Lena próbowała go uspokajać, zapewniać, że radzą sobie dobrze, ale on coraz częściej szukał uznania na zewnątrz. Wrzucał filmiki o trudach późnego ojcostwa, o mężczyznach, których nikt nie rozumie. Nie były złośliwe, raczej żałosne w swojej potrzebie uwagi. Pewnego dnia napisała do mnie znowu. On jest jak dwie osoby. Jednego dnia ciepły, drugiego przygnębiony i nieobecny. Czasem siedzi godzinami w ciszy i tylko mówi, że nikt go nie docenia. Nie wiedziałem, co jej doradzić. Z jednej strony rozumiałem ją, z drugiej znałem go zbyt dobrze, żeby mieć złudzenia. Ojciec był mistrzem w robieniu z siebie bohatera, którego nikt nie rozumie. Mama, gdy jej o tym wspomniałem, tylko pokręciła głową. On nie umie żyć w zwyczajności, powiedziała. Dla niego spokój to nuda. Na wiosnę Lena poprosiła, żebym pomógł jej w przeprowadzce do większego mieszkania. Ojciec miał do niej dołączyć po remoncie. Ale nigdy nie dołączył. Ich relacja po prostu rozeszła się. Bez scen, bez krzyków. On przestał się odzywać, ona przestała czekać. Potem zobaczyłem jego wpis w sieci. Niektórzy ludzie nie wytrzymują przy świetle, które świeci za mocno. Ale ja świecę dalej. Nie skomentowałem. Lena urodziła bliźniaczki kilka miesięcy później, dwie zdrowe dziewczynki. Pojechałem z mamą do szpitala, żeby ją odwiedzić. Była spokojna, uśmiechnięta, jakby zdjęto z niej ciężar. Michał, powiedziała cicho, wiem, że to trudne, ale nie chcę, żeby dziewczynki dorastały z żalem do kogokolwiek. Po prostu niech mają normalne życie. Obiecałem jej wtedy, że zrobię wszystko, by nie powtórzyła się żadna z naszych rodzinnych historii. W drodze do domu pomyślałem, że może ojciec też potrzebuje ciszy. Może wreszcie zrozumie, że świat nie musi go podziwiać, żeby dało się w nim żyć. Nie wiedziałem jeszcze, że ta cisza dopiero nadejdzie i że będzie dla nas wszystkich wybawieniem. Ojciec przestał się odzywać na dobre. Nie było już filmików, długich postów ani wiadomości z wielkimi literami. Po prostu zniknął, jakby odciął się od wszystkiego, co przypominało mu o porażce. Nie wiedziałem, gdzie mieszka, z kim rozmawia, co robi. I po raz pierwszy w życiu nie czułem z tego powodu złości. Czułem spokój. Lena tymczasem powoli odnajdywała rytm. Bliźniaczki rosły jak na drożdżach, zaczynały gaworzyć, a ja bywałem u niej coraz częściej, najpierw, żeby pomóc z zakupami, potem po prostu, żeby posiedzieć, wypić herbatę, pogadać o pracy. Było w tym coś niezwykle zwyczajnego i właśnie to dawało ukojenie. Pewnego popołudnia usłyszałem pukanie do drzwi. Otworzyłem i zobaczyłem jego. Andrzeja. Stał z torbą w ręku i lekkim uśmiechem, który próbował maskować niepewność. Znowu zostałem ojcem, powiedział cicho.
Mogę je zobaczyć? Przez chwilę nie wiedziałem, co odpowiedzieć. Lena siedziała w salonie, trzymając jedną z dziewczynek na rękach. Wstała, podeszła do drzwi i skinęła głową. Wejdź, powiedziała po prostu. Nie było łez, nie było pretensji. Ojciec usiadł na krześle i patrzył, jak dzieci śpią. Milczał. Zauważyłem, że drżą mu dłonie. One są spokojne, powiedział po chwili. Nie wiem, po kim to mają. Nikt się nie zaśmiał, ale atmosfera nie była napięta. Raczej dziwnie łagodna. Lena podała mu kocyk i kubek herbaty, a on wyglądał, jakby nie wiedział, co z tym zrobić. Siedzieliśmy w milczeniu prawie godzinę, aż w końcu wstał. Nie chcę wam przeszkadzać, powiedział. Chciałem tylko wiedzieć, że one są prawdziwe. Kiedy wyszedł, Lena westchnęła. On już się nie zmieni, powiedziała. Ale może to wystarczy. I miała rację. Ojciec przestał próbować kogokolwiek przekonywać. Zrozumiał chyba, że nie wszystko da się naprawić słowami i że czasem jedynym sposobem, by coś odzyskać, jest po prostu zniknąć z życia innych na tyle długo, aż złość przestanie boleć. Kilka miesięcy później przysłał mi krótką wiadomość. Nie umiem być ojcem, ale może jeszcze dostanę drugą szansę. Nie odpowiedziałem od razu. Ale kiedy nadszedł pierwszy dzień lata, zabrałem dziewczynki na spacer nad Wisłę. Posadziłem je w wózku, a Lena niosła koc i termos z kawą. Ojciec przyszedł po chwili, trzymając w dłoni dwa plumisie. Usiadł z boku, nie pytając o nic, i patrzył, jak dzieci śmieją się, gdy wiatr rozwiewa im włosy. Nie było w tym żadnego wielkiego pojednania. Żadnych górnolotnych słów. Po prostu trzech dorosłych ludzi, którzy przestali ze sobą walczyć, i dwie małe dziewczynki, które jeszcze nie wiedziały, że uratowały całą rodzinę. Patrzyłem na nie i pomyślałem, że może właśnie tak wygląda szczęśliwe zakończenie, nie wtedy, gdy wszyscy się zmieniają, tylko wtedy, gdy wreszcie przestają się krzywdzić.